Dzisiaj przetestujemy sobie nową małpkę i będzie to Nekromanta. I wiem, Nekromanta jest w podstawowej wersji gry, ale ktoś wziął ten pomysł i przerobił go na nową małpkę, która jak widzicie posiada nawet paragon, który kosztuje 2 miliony. Nie mam pojęcia, czy dzisiaj uda się postawić ten paragon, ale mamy trzy drzewka do przetestowania. Specjalnie wybrałem taką mapę i uwaga, dzisiaj zrobimy coś bardzo, bardzo dziwnego, coś czego w sumie nigdy nie stawiałem. Jedna tratwa, druga tratwa oraz trzecia tratwa. Tak, na tych trzech tratwach będzie stało trzech nekromantów, którzy tutaj będą, mam nadzieję, że kierowali tą gierkę. Wy pamiętajcie, żeby zostawić lajka pod tym filmem jakiegoś i subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. Dobra, postawiłem wszystko tak jak chciałem. Na pewno przydałoby się parę farm bananów, chociaż może to podzielimy na dwie części, tak myślę. Zobaczymy w sumie, jak to też będzie szło, bo nie mam pojęcia, czy wiecie, jak silny będzie ten nekromanta sam w sobie, a fajnie byłoby go tutaj sobie ogarnąć. Sorry, wyłączone efekty jeszcze z poprzedniego filmu mi tutaj zostało i mamy o niealternatywne rundy blunów. Zapomniałem o tym kompletnie, że to nie są zwykłe rundy. Dobra, to ty będziesz kamo bił w pierwszej kolejności, zarąbiście. Postawimy sobie pewnie tutaj za chwilę jakiegoś alchemika, żeby też niszczyć ołowiane balony i później lecimy tylko i wyłącznie w właśnie tego nekromantę, bo chcę zobaczyć, czy on jest taki mocny, czy raczej będzie totalnym słabiakiem. I zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, tak, że nie będę miał zasięgu, żeby zbuffować ich wioskami albo innymi rzeczami, więc jeżeli ten nekromanta sam sobie będzie słaby, no to niestety nic już nie zrobimy. Dobra, postawmy go sobie na mocny, 680, jakieś buffy by się przydały też. Weźmy sobie prędkość razy 5, bo i tak tutaj nic takiego spektakularnego i specjalnego się nie dzieje, a przynajmniej będziemy mogli, czekajcie, jakbym postawił sobie tą figurkę, to jest w sumie dobry pomysł, nie? Żeby postawić tą figurkę i będziemy sobie zarabiali kasę. Wiem, kamerka zasłania tą figurkę, ale chodzi o tą figurkę Quincy. O, w tym miejscu niech ona się powoli zbiera i potrzebuje 3000. W ogóle to jest dziwne, nie? To jest najdroższa małpka, nawet droższa od super małpki, która i tak jest mega, mega droga, więc liczę na to, że nawet na tym pierwszym tierze okaże się, że ten nekromanta jest gigapotężny, bo jeżeli się okaże, że tak naprawdę, wiecie, nie jest jakoś tam mocny, no to trochę się zawiodę, bo to jednak na początku było wypuszczone jako chyba płatny, ekskluzywny mod i dopiero dzisiaj, jak ja to nagrywam, zostało to wypuszczone, wiecie, dla całej masy, więc mam naprawdę duże, duże, duże nadzieje z tym modem i liczę na to, że będzie to fajnie zrobione i okej, camo balony się przebijają, dobra. Mamy naszego pierwszego nekromantę, który... O, zaczyna bić, dobra, zaczyna nawalać i on strzela takimi piorunami i te pioruny trafiają w balona i pokazują się czaszki. Zresztą widzicie to na ekranie, chyba nie muszę tego tłumaczyć. Zabójczy jakiś pocisk. I teraz będziemy niszczyli dwie warstwy naraz, jeżeli pójdziemy po ten pierwszy upgrade. Tutaj mamy Poison Bloons on Hit. O, i będziemy zadawali obrażenia w czasie. Ja uwielbiam, w każdej grze uwielbiam właśnie obrażenia w czasie, czyli zadajesz mało, a później więcej, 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 albo po prostu te same obrażenia, tylko po prostu w czasie, jak sama nazwa mówi. A tutaj mamy Necro Reach i będziemy mieli zwiększony atak. Wiecie co? Tego jegomościa pod zwiększony atak postawimy tutaj na środku. No to chyba będzie po prostu najlepszy. Jak on szybko nawala ten nekromanta. Co jest? Dobra, dajcie mi kolejnego. Bum, pojawił się kolejny. I z tego, co widzę, on sam z siebie potrafi wykrywać camo balony i niszczyć ołowiane balony. Więc, znaczy niszczyć tak, powiedziałem dobrze. Niszczyć camo i, znaczy wykrywać camo i niszczyć ołowiane. Ojejku, się zaplątałem z tego wszystkiego. Dobra, ładnie, to teraz kolejny nekromanta, już trzech sobie stoi. Tak naprawdę można by było sprzedać wszystkie małpeczki. Alchemika? Dobra, alchemika mi zostawię, okej? Nie, niech sobie będą tutaj mieli, nie wiem, czy tylko jeden będzie dostawał buffa, czy jak to wygląda. Oj! Oj, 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 oj. Dobra, nic się nie dzieje. Weźmiemy, tak, środkowy miał być pod zasięg. Uch, jaki on ma zasięg teraz, co jest? Greater Power, Necrotic Shock and Pop More Bloons i... A, czyli jeszcze bardziej mu się zwiększa zasięg tej właśnie, temu nekromancie, ale on... Czemu on jest taki szybki? Znaczy, wiecie, z jednej strony jestem bardzo zadowolony, że ten nekromanta jest szybki, ale z drugiej spodziewałem się, że ta małpka będzie odrobinę bardziej zbalansowana, ale musimy jakby zapomnieć o tym i kompletnie się nie skupiać na jakimkolwiek balansie, bo to będzie jedna z tych OP giga małpek, które zadają miliardy obrażeń. Dobra, czyli ciebie robimy w ten sposób. Tutaj można by było tą plazmę, albo... Dobra, weźmiemy tak. Tu. Zrobimy sobie środkowe drzewko, żebyśmy zadawali obrażenia w czasie. Dual casting. O, i będziemy mogli atakować dodatkowo jeszcze jeden nasz target, czyli jeżeli, czekajcie, bo ja nie wiem, czy dobrze to rozumiem, że on będzie jakby zatruwał jednego balona, a przy okazji losowo będzie wybierał jakiegoś kolejnego, czyli na przykład mamy potkę tutaj, tą truciznę rzucamy i jakiś kolejny balon powiedzmy z tej strony dostaje? Chyba nie. Chyba nie o to chodzi. Dobra, czy po prostu będzie dwa balony naraz zatruwał. Okej, Deadly Blast, weźmiemy sobie cyk. O, wszystkie typy balonów możemy niszczyć. Dobra, to się na pewno przyda. Zarąbiście. Oj, widzę, że są małe problemy. Czekajcie, bo ja miałem tego zrobić. O właśnie, ja miałem tego zrobić pod górne drzewko, a ty miałeś być pod środkowe. No trochę pomyliłem się, ale nieważne, ważne, że wszystko jest tutaj zniszczone. Tutaj na pewno zwiększymy tobie trochę zasięg, żebym się nie pomylił z tym wszystkim. Dobra, i potrzebujemy więcej kasy. Szkoda, że żaden z nich nie potrafi generować kasy, ale no już wszystkiego mieć nie można. Zobaczymy, jak sobie w ogóle też z 40 rundą poradzą. Greater Power, Necrotic, aha, czyli tutaj sobie zwiększamy zasięg, dobra, cyk. Okej, no ma zwiększony. O, consumes with spears to bring fortune O, dobra. Czyli właśnie, wiecie co miałem w głowie teraz, co chciałem powiedzieć? Szkoda, że nie ma żadnego drzewka, które generuje w jakiś dziwny sposób pieniądze. Okazuje się, że jest. Czyli będziemy przeprowadzali jakieś rytuały, żeby generować w ten sposób kasę i im więcej nekromantów będziemy mieli, tym więcej kasy po prostu będziemy generowali. I tutaj będziemy przyzywali nieumarłych, tak przynajmniej Tak przynajmniej to ma działać. I trzeba będzie postawić za chwilę nasz kult nekromantów, żebyśmy więcej... Czekaj, czy on będzie naprawdę... Tak, duszki są! Ale fajnie to wygląda, dobra. Ty, zarąbiste to jest. To teraz skupmy się właśnie na tych nekromantach, na jak największej ich ilości, żebyśmy mogli zarobić trochę więcej kasy. I armia nekromantów, którą tutaj postawiłem, co rundę generuje mi 10 tysięcy, bo każdy z nich buffuje siebie nawzajem i tak, możemy maksymalnie do 10 właśnie takich upgrade'ów, jak widzicie, naprawdę ładnie to działa, więc teraz czas na kolejny upgrade, na który sobie pozbieramy, to w sumie nie. Figurkę jeszcze sobie zostawimy. Większość obrażeń teraz, co jest dziwne, robi właśnie tutaj ta ekipa. Może postawimy im jeszcze jedną wioskę. Okej. Wioska i alchemik, żeby troszeczkę ich pobafował nawet. Mógłbym o wiele więcej tych alchemików postawić. W sumie to jest dobry pomysł. O, postawimy ich troszkę, żeby każdy z nich cały czas miał buffa tutaj, żeby nikt się nie czuł... O nie, kałuża z kwasem, ale dobra, i tak nie ma zasięgu, więc nie powinno to robić żadnego problemu. Więc ta ekipa tutaj na samym środku sobie odpoczywa, a 99% obrażeń robią tutaj ci nekromanci, 57 tysięcy. Mógłbym ten Fatal Fate sobie kupić, ale wolę pozbierać na to właśnie ulepszenie, bo... O, będą jeszcze silniejsze. Ty, co to jest za dziwna sauda? Na pewno to istnieje w podstawowej wersji gry. To nie jest skin. Skąd to jest? Może mi ktoś napisać w komentarzu? Bo zastanawiam się, skąd jest ten model, bo nie wygląda, jakby był chyba że to jest po prostu przekolorowany? Może? Jakimś cudem tak jest? Dobra, atak speed kupiony, weźmiemy... W sumie nie, nie potrzebujemy środkowego drzewka. Teraz musimy się skupić na tu Fatal Fate. O właśnie, czyli mamy już tą Death is Among Us. Czyli szybciej oznaczamy balony tym znakiem śmierci. I teraz jeżeli Moab będzie miał 40%, no to będzie od razu likwidowany. Czyli połowę naszego HP jakby zamieniamy w jakąś energię nekrotyczną i im więcej życia poświęcimy, tym więcej siły będziemy mieli. I jeżeli balony będą chciały przeniknąć, tak jakby, znaczy przeniknąć, jeżeli balony już będą przeciekały i już będzie koniec gry, no to wtedy ta moc będzie tak jakby używana, jeżeli dobrze to zrozumiałem. Tak, dobra. I jeszcze dodatkowe obrażenia dostaniemy. Więc wiecie co? Ja wezmę to i po prostu będę chciał użyć tutaj tej umiejętności. O, czyli dlatego mi się generuje HP. Fajnie w sumie to zostało pomyślane, że jednak po coś to HP jest tutaj. Cyk, dobra. I teraz 905, 917 i...
Okej. Dobra, rozumiem. I 469 HP mi zostało. Czyli warto to użyć, jeżeli rzeczywiście będzie już bardzo ciepło. Dobra, 270, nie, to sobie weźmiemy, żeby duszki były lepsze. O, zapomniałem o tych drzewkach, powinienem je sprzedać. I 98 tysięcy to kosztuje. Tutaj, no jeszcze powiedzmy te 100 tysięcy sobie poczekamy, tą figurkę sprzedamy i już powinno być całkiem dobrze. I za chwilę będzie bad. O nie, na 99 rundzie jest zwykły bat. Tutaj mamy opancerzonego. Jak widzicie, wszystkie te saudy i tak dalej rzucają się na niego i bardzo, bardzo szybko go pokonują. W ogóle bardzo dobrze zoptymalizowany ten mod jest, tak teraz chciałem jeszcze zwrócić uwagę. I Death is Among Us. Dobra, zobaczymy, czy uda się tutaj postawić ten paragon. Chociaż patrząc na to, że on ma tylko 36 poziom, to wydaje mi się, że możemy go zostawić na inny ten, na inny odcinek jakiś, tak jak wspominałem to. Dobra, weźmiemy sobie napój, żeby każdy miał tutaj potkę. Dobra, mają wszyscy potki, zarąbiście. Kupimy sobie to i tak naprawdę jedyne, co mi pozostało, bo ile mamy? Mamy 106 kasy. No to mógłbym stawiać kolejnych nekromantów, albo mógłbym iść pod górne drzewko, co też jest całkiem spoko, bo po pierwsze będziemy wspomagali właśnie inaczej, z tego ulepszenia wszystkie duchy są mocniejsze nawet od innych nekromantów. A o coś takiego właśnie mi chodzi. Tylko ja nie wiem, czy to nie będzie trwało, <laughs> wiecie, do jakiejś 300, 400 rundy, więc weźmiemy sobie, teraz będę grał na prędkości razy 10 i na spokojnie postawię sobie ich bardzo, bardzo dużo i zrobię ich wszystkich pod górne drzewko. No i jakimś cudem, w co kompletnie nie wierzyłem, udało się uzbierać 2 miliony i jasne, ten paragon nie jest na 100. poziomie, ale jest na 84, więc i tak powinniśmy być wszyscy zadowoleni. Zobaczmy, jak mocny on będzie, bo miałem tutaj mały problem, powiem wam, że z FPS-ami i ciężko się to naprawdę śledziło. O. <laughs> No tak, i zaczynamy tak naprawdę teraz zabawę dopiero. Oj, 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 co ja mam zrobić na dobrą sprawę, czekajcie. Wezmę sobie na pewno, włączę autostart, to się przyda. Weźmy sobie prędkość razy 10, no. Może efekty, gdybym trochę ograniczył... No, o dobra, teraz da się to w <laughs> miarę obserwować, chociaż jeżeli ode mnie by to zależało, to pewnie bym ustawił te efekty do zera. Jeżeli chodzi o liczbę zbitych balonów i kaskę sobie generujemy jeszcze, no to wygląda to w następujący sposób. Tak naprawdę wszystko, co tutaj jest, sprzedajemy i zaraz przechodzimy do kolejnego etapu, czyli prędkość razy 25, ok. Możecie sobie patrzeć. Jeżeli lubicie patrzeć, jak zwiększają się te cyferki, to macie teraz okazję. Ale ja bym chciał poznać na pytanie, jak silny jest ten Paragon i czy znowu nie będzie jakiejś sytuacji z, nie wiem, Supermanki Paragon, gdzie testowaliśmy, okazało się, że nie da się przejść. Była nawet jedna małpka i jeden odcinek, mam nadzieję, że go widzieliście, gdzie doszliśmy do 1000. rundy. Tak, jest taki odcinek, polecam go sobie sprawdzić i najlepsze jest to, że była to małpka, po której nie spodziewałem się, że tak daleko dojdzie, bo chyba to był zwykły zwykły darcik. Więc zainteresowałem was, sprawdźcie sobie koniecznie ten film, a ja chyba odpalę prędkość razy 100. Czekajcie, pyk. Tak, prędkość razy 100. No tutaj już się zaczyna pokaz slajdów. Wiadomo, raczej unikam pokazywania wam, gdy gra jest w takim stanie, więc co? Ja robię szybkie przyspieszenie i widzimy się na podsumowaniu. No i w sumie tego mogłem się spodziewać, bo mamy rundę 369 i to, co właśnie widzicie na ekranach, to jest prędkość razy 1. Jeżeli chodzi o liczbę zbitych balonów, to mamy 15 miliardów, 15 w sumie i pół miliarda, ale przyznam szczerze, że tak rundy długo trwają, że nie chcę już czekać, żeby się przekonać, jak bardzo silny ten balon jest. Moim zdaniem jakoś 500 runda plus minus by bez problemu została przez niego przekroczona. Wiecie, co jest najlepsze? Kliknąłem escape i dopiero teraz gra zareagowała, że właśnie ten escape został wciśnięty. Było to, nie wiem, z 6-7 sekund temu. Także w tym odcinku to by było na tyle. Nekromanta jest giga potężny, ale niestety znowu jest ten sam problem, czyli mega niezbalansowanie, jeżeli chodzi o w ogóle widoczność tego, co robi.